No właśnie jednym z takich e, powielanych e, przez starsze pokolenie, bo nawet w rodzinach e, e, babcie, dziadkowie często się tym martwią, ale i również e, na przykład pediatrzy, niektórzy ze starszego pokolenia, e, nadal szerzą taki mit o tym, że e, dzieci dwujęzyczne dużo później zaczynają mówić, czyli że ten rozwój mowy jest opóźniony i że na przykład lepiej trzymać się na razie jednego języka, na przykład większościowego.
Mm.
Co o tym myślisz?
Tak, na pewno, na pewno, ciągle się z tym spotykam, ale to, co jest bardzo ciekawe, że to jest tak, jeżeli czegoś nie znamy, to się tego boimy na ogół.
Spotkałaś się z tym? Na pewno.
To jest ten obcy. Czyli ta wielojęzyczność czy dwujęzyczność dla tych babci, dla, pe-, dla pediatrów, który, którzy nie mają kontaktu z, z, mm, z informacją i, i z innymi osobami, które się zajmują tą dziedziną, dla nich to jest coś nowego, coś obcego, czyli lepiej będziemy uważać, czyli lepiej powiedzieć, że w sumie to opóźnia, dlatego że lepiej być ostrożnym niż później, żeby były jakieś problemy.
Mhm.
Tylko że oczywiście ta dwujęzyczność ani wielojęzyczność nie opóźnia rozwoju mowy. To jest tak, że każde dziecko ma swój rytm. Podobnie jest z chodzeniem i z mową. I rozwija się w swoim tempie. Są pewne, mm, pewne etapy, które każde dziecko w nauce mowy przechodzi. I one są określone przez, przez specjalistów.
Mhm.
I na przykład w wieku roku dziecko powinno już mówić pojedyncze wyrazy. W wieku dwóch lat proste zdania, dwu, dwuwyrazowe. I, i to bez względu na to, iloma języka, w, w obecności ilu języków dziecko się wychowuje, te etapy są, są takie same. Natomiast są inne powody, które mogą zaburzyć mowę, na przykład jak mm, kontakt z ekranami zbyt częsty, albo um, brak y, zachęcania dzieci do mówienia. Jeśli rodzice nie rozmawiają z dziećmi i nie zachęcają do kontaktu, to dzieci w sumie mówią później, dlatego dlaczego miałyby by się wysilać i, i mówić.
Mhm.
Potem są też inne powody, takie jak jakieś zaburzenia neurologiczne czy, czy problemy ze słuchem. Natomiast nigdy wielojęzyczność czy dwujęzyczność nie jest powodem, więc jeżeli jest jakiś powód, to trzeba go szukać gdzie indziej.
Mhm.
I zawsze mówię, tak?
A jeszcze, Aniu, mhm. Przepraszam, bo jak mówiłaś o tych, o tej um, liczbie słów, które dziecko powinno mówić, to czy my wtedy liczymy?
Mhm. No właśnie.
Do jednego worka wrzucamy, na przykład polskie i włoskie, z obu możemy wziąć, prawda?
Tak, oczywiście. Znaczy to właśnie zawsze podaję taki przykład, że jeżeli mm, to, co się dzieje w tych rodzinach, kiedy mm, na przykład babcia czy ktoś mówi, a twoje dziecko jeszcze nie mówi, a zobacz, koleżanka, córka twojej koleżanki, która jest w tym samym wieku, ale jest dzieckiem wychowanym w kontekście jednojęzycznym, już mówi.
Mhm.
Dlaczego? Czyli możemy porównać. Takie dziecko wychowywane w kontekście jednojęzycznym nauczy się w przeciągu jakiegoś czasu stu słów.
I w tym samym czasie nasze dziecko wychowywane w dwóch językach albo w trzech, ale zostańmy przy dwóch, nauczy się stu słów, tylko że będzie na przykład pięćdziesiąt po polsku i pięćdziesiąt po niemiecku, jeżeli ten kontakt z dwoma językami jest podobny.
Mhm.
Czyli dziecko, które zna sto słów w jednym języku, jest w stanie zbudować zdania bardziej złożone, czy, po, wy, wy, mm, czy wyrazić się w tym języku w sposób bardziej zrozumiany. Natomiast dziecko, które zna pięćdziesiąt w jednym, pięćdziesiąt w drugim, ba, to nie będą takie prawdziwe zdania, to będą zdania mieszane, albo to będzie, to będzie coś innego.
Mhm.
I, i dlatego właśnie, kiedy porównujemy coś, co nie jest porównywalne, to, to możemy być zaniepokojeni, bo, bo coś dziwnego, ono nie zachowuje się jak inne, ale powód...
Mhm. Ale jest to po prostu etap, bo to dziecko potem nadgoni, prawda? I potem będzie miało zasób z dwóch języków.
Dokładnie. Hmm. Dokładnie. Natomiast zawsze, jeżeli jesteśmy zaniepokojeni, to lepiej zwrócić się do, do logopedy.
Mhm.
Lepiej chuchać na zimne niż się sparzyć. Więc to, jeżeli coś nas niepokoi, to zawsze możemy się zgłosić i, i na, na pewno się okaże, że wszystko jest w porządku, ale, ale przynajmniej nie będziemy nie, zaniepokojeni.
To ja właśnie ostatnio rozmawiałam z logopedą, e, która zaleciła wizytę u logopedy kontrolną, jak u dentysty.
Mm.
Czyli szczególnie z takim małym dzieckiem, szczególnie w sytuacji, w kontekście dwujęzyczności, na przykład podczas wizyty mm, w Polsce, warto się wybrać do polskiego logopedy, żeby właśnie no, sprawdzić, e,
Mm. Dokładnie. Tak samo jak czasami chodzimy, chodzimy do lekarza tylko na przegląd.
rozwiać wątpliwości. Tak.
I nie chodzimy, jesteśmy chorzy, ale dziecko co jakiś czas, raz na sześć miesięcy, czy powinno udać się do lekarza, dlatego żeby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. To tak samo może być z mową, jeżeli jesteśmy zaniepokojeni. Natomiast chciałam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że to jest raczej w przypadku, jak są właśnie dwa języki, że często rodzice się mnie pytają, dlaczego moje dziecko mówi w jednym, a nie w drugim.
Mhm. Mhm.
Czyli też to, czyli po, po polsku opóźnienie, a po francusku nie ma, jak to jest? I to po pierwsze, dlatego, że kontakt z językiem jest na pewno inny, czyli dziecko wybiera język, w którym jest mu łatwiej.
Tak.
Czyli pewnie jest to język większościowy. Natomiast jest też kwestia osobowości. Są dzieci, które są bardziej analityczne, bardziej zamknięte w sobie i, i są dzieci bardziej ekspresywne, które, które mówią od razu i które, którym nie zależy na formie, tylko one mają swoją treść do przekazania.
Mhm.
I te dzieci będą mówiły szybciej, dlatego że one nie będą czekały, aż będą pewne, że wszystko potrafią, że potrafią powiedzieć błędnie.
Mhm.
One się po prostu rzucają na głęboką wodę.
Tak.
Natomiast dzieci analityczne, takie zamknięte w sobie, bardziej introwertyczne, to, to one będą mówiły trochę później w tym języku, dlatego że one nie chcą popełniać błędów i chcą być pewne, że to, co mówią, to, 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 to jest, jest poprawne.
Mhm. Zgadzam się, obserwuję to na zajęciach z języka polskiego, mhm. Że są dzieci właśnie, które um, wiedzą, ale na przykład nie są pewne, czy to jest poprawne, więc wolą nie powiedzieć. A są inne, które mimo że popełniają błędy, mówią śmiało i e, także też to trzeba mieć na uwadze, tą osobowość, <laughs> o której mówisz.
Hmm. Dokładnie. <laughs>